Cześć! Zaczęliśmy się ostatnio zastanawiać w redakcji Komórkomanii, jak to jest z markami smartfonów. Czy rzeczywiście jest to aż tak ważny aspekt przy zakupie telefonu, czy może tylko nam się tak wydaje? W tym celu postanowiliśmy wziąć kilka smartfonów i pójść w miasto, popytać ludzi, co myślą na temat tych urządzeń, jeśli nie znają ich marki.
Najładniejszym bym nazwał telefon pierwszy.
Ten.
Tak.
No to najładniejszy.
Najładniejszy?
Tak.
A może pani weźmie go do ręki i oceni tak e, organoleptycznie?
No, no ładny, proszę pana. Duży wyświetlacz.
Proszę sobie włączyć.
Mm. To jest ładny.
E, natomiast
Ładna grafika, inna troszeczkę od pozostałych.
Jestem fanką dużych ekranów. Lubię i fajnie, bo telefon jest lekki. Tak, on jest lekki bardzo.
Mhm. Szczerze mówiąc, ja nie chcę nikogo obrażać, nie podobają mi się te... Są za duże. Ja nie lubię dużych telefonów.
Są za duże.
Są za duże, tak, są za duże i...
No ten jest na przykład mały.
Ten jest mały, ten jest chyba najładniejszy, najbardziej dziewczęcy. Krycha, co uważasz?
Um, znaczy no z tych, co tutaj są podane, to bym rzeczywiście też wybrał ten.
Najładniejszy to jest ten dla mnie.
No, no ładny jest ten, podoba mi się. Bo z białą budką, tak.
Tak?
Najładniejszy jest biały.
Biały albo ten, ten najbrzydszy.
Ja bym ten wybrała.
Białych nie lubię też, bo nie jest taki kanciasty, jest Najbardziej taki opływowy, ma kształt.
tak.
Naj...
Okej.
Taki, taki, taki dobrze leży na ręce.
Tak.
Ten mi się najbardziej podoba, bo jest duży.
Większość spytanych osób, nie znając marek smartfonów, nie widziało też większej różnicy w sposobie ich wykonania czy też działaniu. Właściwie aspektem, który zaważył za wygraną smartfona Sony, jest to, że jest biały. A zaskoczeniem, jak dla mnie przynajmniej, jest to, że drugie miejsce zajął smartfon Prestigio, czyli tej firmy, która właściwie jest mniej znana i teoretycznie powinna być gorsza. A jednak nie. Kupiłaby pani chiński telefon?
Nie.
To raczej nie wybrałabym chińskiego.
Raczej nie.
No nie.
Raczej tak.
Tak?
Tak.
Nie.
Na pewno nie.
Zdecydowanie nie.
E, nie przeszkadza mi chiński producent.
Weźcie po, po dwa, jeśli mogę prosić, to weź sobie jeszcze ten w takim razie. I ocencie, czy ich wykonanie, czy to jak leżą w dłoni, pokazuje to, że są pochodzenia innego niż takie najbardziej znane, tak? In, najbardziej znanych firm.
Wydaje mi się, że nie odstają, nie?
Nie.
Nie mam pojęcia, naprawdę nie potrafię tego odróżnić.
Chiński?
Tak.
Yy, ten, ten i ten.
Ten.
Ten jest chiński, tak?
Tak.
Pierwszy i tu ostatni.
Ciężko powiedzieć. Ten?
Marka marką, ale tak naprawdę niewiele ze spytanych osób zorientowało się w dwuznaczności pytania o chiński smartfon. Starali się oni pokazać jakiś konkretny model, a przecież większość tego sprzętu produkowana jest właśnie w Chinach. Na dowód spójrzcie chociażby na tylną część Soniacza.